Przez lata pacjenci z Legionowa i powiatu przywykli do tego, że w tzw. Przychodni na Górce mogą liczyć na nocną i świąteczną pomoc lekarską. I zapewne większość z nich miasta sobie bez niej nie wyobraża. Ale jak niedawno oznajmił starosta powiatowym radnym, kontrakt prowadzonej przez jego urząd placówki z Narodowym Funduszem Zdrowia w zakresie tego typu świadczeń wkrótce wygaśnie. Przypomniał też, że zawarto go przed 5 laty, a od tego czasu sporo się na medycznym podwórku zmieniło.
NFZ zakładał tak, że tam, gdzie nie ma szpitala, ogłasza konkurs, wybiera jakiś podmiot i on to realizuje. Kontrakt się kończy we wrześniu tego roku. Natomiast generalnie w założeniach NFZ-u jest tak, że tam, gdzie jest szpital, to nie ma innego podmiotu, że szpital to realizuje tą nocną pomoc lekarską.
Teoria teorią, a życie życiem i wyobrażenia urzędników funduszu nie zawsze pokrywają się z realiami lokalnego rynku ochrony zdrowia. Na papierze owszem, Legionowo posiada pachnący jeszcze nowością szpital, który w nocy i od święta mógłby pacjentów obsłużyć. Kłopot w tym, że w powyższym przypadku owa nowość stanowi akurat przeszkodę.
Próbujemy rozmawiać ze szpitalem, no sorry, że tak powiem, no ze szpitalem, z kierownictwem szpitala na Wojskowym Instytucie Medycznym, czyli na Szoserów. Było już kilka spotkań, ostatnio w piątek z panią prezes również na Szoserów w Imlu i to, no nie są to łatwe rozmowy, no, trochę może zrozumiałe. Szpital jest jeszcze, jakby powiedzieć, nieobrośnięty mchem, jeszcze jest w fazie organizacji, jeszcze wiele rzeczy musi zorganizować, musi zatrudnić kadrę i jakby powiedzieć, na razie na to patrzy tak trochę z oddali.
Tymczasem ofertę nocnej pomocy w nagłych przypadkach pacjenci chcą mieć blisko, tu i teraz. Pomocy udzielanej obecnie od poniedziałku do piątku w godzinach od 18 do 8 rano oraz całodobowo w dni ustawowo wolne od pracy. W razie nagłego zachorowania lub pogorszenia stanu zdrowia pacjent może z niej skorzystać niezależnie od swego miejsca zamieszkania. To zaś rodzi kolejne komplikacje.
My jako ta nocna pomoc lekarska staliśmy się tu w promieniu 50 kilometrów najbardziej popularną, powiem wprost, przychodnią. Ponieważ sytuacja wygląda w ten sposób, że POZ-y, czyli ja nikomu nie zarzucam, ale POZ-y, które są najczęściej własnością gmin, zamykają się o godzinie 18, o godzinie 19 i po tej godzinie praktycznie nie ma już żadnej pomocy. Nam do nocnej pomocy lekarskiej o godzinie 17 ustawiają się pierwsi pacjenci. Lekarz przyjmuje po 100 pacjentów na swoim dyżurze i po prostu nie ma już chętnych, a jak już jest chętny, to za kwoty, które są no, nie do zaakceptowania, więc jest to problem.
Mimo to obie strony, kierownictwo starostwa oraz Wojskowego Instytutu Medycznego, ustaliły harmonogram dalszych rozmów w sprawie świadczenia nocnej pomocy lekarskiej. Rzecz jasna z nadzieją, że doprowadzą one do szczęśliwego finału.
My oczywiście zrobimy wszystko, żeby nocna pomoc lekarska nie była od tak sobie wyrzucona do kosza. Ona już ma swoją tutaj jakby zagwarantowaną potrzebę, ale też nie ulega wątpliwości, że na takich warunkach, jak są do tej pory z NFZ-u, nie możemy funkcjonować. My z NFZ-u dostajemy za lekarza 80 zł za godzinę, a najtańszy lekarz nas kosztuje 130. Więc to jest, jakby powiedzieć, absolutnie nie do pomyślenia na dalszą metę.
Kończąc swe sprawozdanie w tej sprawie, starosta zachęcił członków Rady do podzielenia się ewentualnymi pomysłami na jej załatwienie. Samorządowcom, a przede wszystkim mieszkańcom powiatu, z pewnością wyszłoby to na zdrowie.